Wysłuchaj nasz głos płaczliwy, któryś jest na wysokości, schyl nieba użycz litości, spójrz się w nasze głębokości, spójrz się w nasze głębokości.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będzie z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Na progu Adwentu stajemy przed Bogiem, by na nowo poszukiwać dróg zgodnych z Jego wolą. On nieustannie wzywa nas do czuwania, doskonalenia się. Wzywa nas do takiej zwykłej, codziennej, prostej modlitwy. Czas Adwentu ma nam pomóc dobrze przygotować się do przyjścia naszego Pana. Tak przy końcu czasów, jak i w pamiątce Jego narodzin w Betlejem. Zatem poddajmy się działaniu Ducha Miłości, Sprawiedliwości, Prawdy. Otwórzmy na to dobro nasze serca. W tej mszy świętej modlimy się za całą wspólnotę parafialną. Niech dobry Bóg każdego z nas, żywych, zmarłych, obdarza swoją miłością. Za wszelką opieszałość w kroczeniu za Chrystusem, który wskazuje grzesznikom drogę do nawrócenia, przepraszajmy teraz w pokorze.